Dlaczego wcale nie musisz być programistą, żeby dobrze zarabiać?
Let's go!
Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Programistą Być na kanale Rekruter z Brodą lub na moim LinkedInie. W dzisiejszym odcinku powiem Ci, jak ważne jest to, żeby nie fokusować się być może na tym, żeby być w życiu programistą. Przez ostatni czas jest bardzo duża fala osób, które postanowiły się przebranżowić, które postanowiły, że będą programistą. Co wcale nie jest takie proste. Powstały również szkoły, które umożliwiają naukę i bardzo szybko wdrażają nowe osoby w to, żeby po prostu rozpoczęły swoją pierwszą pracę. Oczywiście nie zawsze jest tak, że osoba, która ukończy szkołę, czy też zrobi kurs w internecie, czy też sama poświęci troszeczkę czasu, od razu znajdzie szybko pracę. Dlatego być może to nie jest wcale dobry kierunek, żeby być programistą i na siłę przebranżawiać się do czegoś, co nie wiemy do końca, czy faktycznie nas jara, czy sprawia, że po prostu siadamy do tego z pasją, czy po prostu no, sprawia to, że chcemy tym się zajmować, no, nawet nie przez resztę życia, ale przez następnych kilka lat. Przede wszystkim programowanie nie jest takie proste, jak na początku nam się wydaje. Wynika z tego to, że dużo osób myśli, że po prostu przejdą kurs, czy kupią sobie jakieś książki lub kursy w internecie i bardzo szybko tego się nauczą. No nie, materiału jest bardzo dużo, nawet na kursach stacjonarnych osoby uczą się przez trzy miesiące, zdobywają tą wiedzę, a nie zawsze są też gotowe do tego, żeby już ją wdrożyć na przykład w danej firmie. Więc wszystko wymaga czasu. Yy, przypomina mi się taka sytuacja, w której, do której chciałem właśnie nawiązać w tym filmiku. Mianowicie poznałem osobę, no, byliśmy na bazarku, jak to na bazarku, wszystkie standardowe raczej stragany, każdy, każdy warzywniak wyglądał mniej więcej tak samo. Jakieś kilka owoców, kilka warzyw, no, osoba, która zajmowała się obsługą. Natomiast jeden z warzywniaków bardzo wpadł nam w oko, po prostu był inny niż wszystkie. Były skrzynki, które były podświetlone L E D ami, one znajdowały się na ścianach, w nich były różnego rodzaju, rodzaju owoce, napoje, rzeczy, których nie mogliśmy znaleźć w innych tych warzywniakach. I od razu jak to zobaczyłem, pomyślałem, że być może wcale nie jest tak, że musimy podejmować się pracy, która nie zawsze nas fascynuje, która nie zawsze sprawia nam radość, poszukać swoich obszarów, w których bylibyśmy lepsi niż na przykład w programowaniu.
Więc y, kuszą cię pewnie duże pieniądze, myślisz, że od razu będziesz szybko awansował, znajdziesz pracę, co wcale nie jest takie, takie proste, jakby mogło nam się wydawać. I właśnie ten sklep na tym bazarku, poznałem właściciela, z którym zamieniłem słowo. Wyróżniał się też tym, że miał sklep internetowy, który dowoził swojego rodzaju swoje produkty również do domu. Więc zauważcie, młody chłopak być może miał jakieś zajawki związane z tym, żeby coś związanego robić z internetem, natomiast poszedł w innym kierunku. Znalazł swoją niszę, znalazł coś, co go wyróżnia, czyli właśnie wystrój sklepu, znalazł też jakieś możliwości, które wynikają z tego, że na przykład można prowadzić sklep online i prawdopodobnie zarabia równie dobrze, jak nie lepiej niż jeden programista. Sklep wyglądał w ten sposób, że z jednej strony się wchodziło, z drugiej się wychodziło i cały czas były kolejki, a ceny wcale nie były y, takie niskie. Więc zastanów się nad tym, czy faktycznie chcesz zajmować się programowaniem, bo być może to nie jest dla ciebie. Być może są inne zajęcia, które równie dobrze będą opłacane, ale będziesz robił je z pasją, przez co szybciej będziesz zdobywał wiedzę, będziesz stawał się w tym lepszy, a przez to po prostu lepiej będziesz miał za to płacone. Jeśli oglądasz to na YouTubie, zostaw lajka, zostaw suba, może jakiś komentarz. Jeśli oglądasz na LinkedInie, zostaw komentarz lub zaproś mnie do sieci kontaktów. Chętnie z Tobą porozmawiam na te i inne tematy związane z rekrutacją. Wszystkiego dobrego!